Siema wszystkim, witam ludziska. Eee, co tu powiedzieć, kolejny odcinek. <clears throat> Nie przedłużając, to znowu punkt A, punkt B. Tutaj R F Z, piękna, ładna. Nic się nie zmieniło. Jeździ, działa, sprzęgło się ślizga. Tak jak było. Eee, dzisiaj mamy dosyć ładną pogodę. Jest ee, ciepło. Naprawdę jest ciepło. No, nie chcę zgadywać, ale jak już bym miał zgadywać, to jest z osiemnaście stopni minimum. Jestem w moim casualowym stroju, już, już nie w kombinezonie, tylko w dwustronnym, znaczy, no, dwuczęściowym, przepraszam. I jest mi ciepło. No to co? <laughs> Już nie przedłużając, zapraszam do odcinka. Także zaczynając już od razu, żeby nie pobłądzić się w tematach, e, z góry przepraszam za to, że ostatnio film się spóźnił, bo miałem go wystawić o trzynastej. Teraz jak to nagrywam, to miałem wystawiać właśnie w tą sobotę, co teraz nagrywam, ale miałem dużo roboty, nie miałem za bardzo jak, nie miałem za bardzo czasu, dlatego informuję was w tym odcinku. Odcinek pewnie pojawi się około dwudziestej, coś koło dwudziestej właśnie. E, wtedy będę miał najwięcej wolnego czasu. Więc tak. E, ostatni odcinek był właśnie z jazdy na... O! Ostatni odcinek był właśnie z jazdy na żwirowni, w sumie na dwóch żwirowniach. Na żwirowni w o, Karnicy i na żwirowni w Janowie. E, napiszcie komentarze, czy chcecie, chcecie znowu takie filmy, że wyjeżdżamy sobie małą ekipką albo dużą na jakieś podjazdy, nie podjazdy. To była moja dłuższa przerwa od żwirowni, dlatego troszeczkę się cykałem. To na filmie zresztą było powiedziane. O!
O. Kurczę, dziwnie metalicznie mi chodzi wydech. Jak dojadę na miejsce, to będę musiał sprawdzić dlaczego. O. Bo trochę mnie to niepokoi. Ale spokojnie, nie ma co się denerwować. Sprzęt działa, a to działa. Jest dobrze. Opa. O. O. O kurczę. No, prawie bym się nie wyrobił. O Jezu. Nie no, zakopany kurde po kostki. Schłodził się przynajmniej. O tyle dobrze. O. Dzisiaj go zresztą i tak myję, więc to mi tam różnicy nie robi. W końcu kurczę po prawie że miesiącu stania kurczę w błocie będzie umyty. Nie ma co się chwalić, nie ma co się zachwycać, że tyle stał. O, piesek. O. Ojeju. Bardzo się w ogóle cieszę, że dajecie mi taki odzew na filmach. Znaczy odzew, e, odzew lajkami i samymi wyświetlaniami. Bo no jednak cieszy oko. A fajnie, fajnie, że ktoś to docenia. O. Łopa.
O, ja tu sobie trochę kamerkę przestawię, bo ach, coś słabo widzę na podglądzie. Słabo to jakoś wygląda. O. No i teraz to może być. O, jestem ciekaw, jak ta trasa teraz wygląda, bo trochę popadało. A teraz jak się cieplej zrobiło, to się wysuszyło i pewnie, kurde, rowy są takie porobione, że to cholera. A no tak, zapomniałem. Kurczę, ale że w takim momencie zapraszam na mojego Instagrama. Zapraszam też na Instagrama Rudego i na Instagrama kanałowego. I ostatnio założyliśmy jeszcze serwer Discord naszego kanału, więc polecam wbić. Link będzie w opisie. A tutaj wam się wyświetlą e, Instagramy, tu o. O jest. Czemu to dopiero teraz mi się przypomniało? <laughs> No i dobra. Zbliżamy się do naszej pechowej lokalizacji. Miejmy nadzieję, że tym razem nic się nie stanie. Trzymam kciuki, kurczę, że dojedziemy na miejsce w jednym kawałku. Powolutku.
Bez pośpiechu. Na spokojnie. O Jezu. Ale kurczę podbijam. Nie jest źle. Jedziemy, jedziemy. Eee, tam. Mogło być gorzej. O. Na spokojnie. O kurde, ale rzuca strasznie. O. O Jezus! Ale te amory są twarde. O. Kurczę, pogoda fajna. Klimacik fajny, motocykl działa. Żyć nie umierać. O.
Opa. Jest. Kurczę, ale ogromna ta hala. Ja pamiętam jeszcze, jak jeździłem tędy, oni dopiero taki murek kładli z takich pustaków. A teraz to takie wielkie, kurcze. A echo pewnie też, kurczę. Głośno jak cholera. Ładnie, kurczę. Tylne koło się uślizgnęło. Prawie żem, kurczę, bokiem poleciał. Się auto ma. A tam nie żałuję. Oj. Kurczę. Koło mi robi ósemeczkę. O, cholera! Dostałem bąkiem po twarzy. O kurde. O, kamerka nic nie dostała? Nie. O, dostałem w gogle, kurczę. Bąk wleciał we mnie. Się rozprysnął. <laughs> Pewnie puszczę wam to gdzieś w slow-mo. Dobra, jedziemy dalej.
O, no ciekawie. Nie powiem, że nie. O. No i co? Komentowe minęliśmy. Albo to dalej jest komentowo, a ja już nie wiem. Już szczerze, wywalone w to, co to jest za miejscowość. Ważne, że jesteśmy blisko celu. I niestety blisko końca odcinka. Ale jak dam radę i będzie mi się chciało... O, piesek. Jak dam radę i będzie mi się chciało, to nagram jeszcze <clears throat> część powrotną. Jak będę wracał, to może skleję te dwa odcinki. Zgaszę, żeby konia nie przestraszyć. Szkoda, kurczę, zwierząt i ludzi. Niech se jeżdżą. <laughs> Oni mi nie przeszkadzają, to ja im nie będę przeszkadzać. Po co sobie robić wrogów? O kurde! O, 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 o. O dobra, zaraz zobaczymy, jak tutaj się zmieniło i czy coś się zmieniło. Opa, opa. O, tego nie było, przynajmniej tak mi się wydaje. Tamtego po prawej. O, kurczę, aż szkoda. Aż szkoda, że trzeba kończyć. <laughs> Fajnie się jeździ, fajna pogoda. Ale niestety samemu. O Jezu. Zawieszenie mam twarde jak cholera. I trudno mi się jeździ.
Nie no. Taka spokojna jazda. O kurczę. O, oj kręgosłup. Ale dalej, kontynuując. Taka spokojna jazda. Sobotka, godzina piętnasta. No tak to kurczę można. Tak to się chce w ogóle. Chociaż nie powiem, że nie dodałbym gazu, ale jeszcze coś się schrzani i będzie na mnie i odcinków nie będzie. Co będziecie oglądać? Innych youtuberów, a nie mnie. No i się skończy kariera. <laughs> O kurde, tak rozryte to tu nie było. Powycinali to kurde wszystko. Wszystko. Ale przykro się patrzy, przykro się patrzy, kurczę. Ani tu przejechać, ani nic. Powolutku, powolutku. O, jakieś żuczki, nie żuczki. O, poniosło mnie z gazem. Dobra. Tutaj. O, ładnie. Kurczę, no elegancko się jeździ. O!
Dobra. O. Ogólnie to na wakacje szykuje się parę fajnych, dobrych takich materiałów, które by was zainteresowały, które byście chcieli tak naprawdę widzieć, nawet nie mówiąc. Eee, no i co no? Mogę zapowiedzieć na pewno, że jednym z nich będzie e, wyjazd na tor w Gryficach. E, <clears throat> raczej myślę, że nie obejdzie się przez, bez żadnej kraksy, bez żadnej usterki, kurczę. Ale to jeszcze do wakacji mamy czas. Jeszcze zobaczymy, czy ja w ogóle jeszcze będę miał ten motocykl. Ale to już taka mniejsza, większa niespodzianka. Zobaczycie zresztą. Ale ładnie, teraz to wszystko, kurczę, tak zielenieje. Ładnie, to chyba rzepak jest posadzony, bo ja wiem, nie znam się. Ale ładnie to wygląda strasznie. On się chyba zrobił głośniejszy. Chyba ta perforacja, co miałem wydechu, to kurczę już się dawno stopiła. O kurczę. O cholerka. O. Kusi, kusi. Na podjazd. Ale nie mój teren, więc... O. To jakieś rzeczka. No to widziałem pewnie wcześniej. Dobra. Nikt za mną nie jedzie, świetnie. Eee, no to co? Ja będę kończył. Eee, zostawcie lajka i suba, jeżeli możecie. No i jeszcze raz wbijajcie na Insta. I zapraszam na kanałowego Discorda. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Narka i cześć!